Drodzy Państwo, ja zawsze mam problem, kiedy ruszać z takimi podsumowaniami czy zestawieniami odzieży sezonowej, testów odzieży, ponieważ wiem, że no jednak większość z nas kupuje odzież na dany sezon raczej przed tym sezonem, bo w tym sezonie chce tej odzieży używać, a z drugiej strony jednak jak ja coś testuję, to chciałbym w tym trochę pojeździć, więc siłą rzeczy często jakbym chciał zrobić Wam zestawienie jakiejś odzieży i podsumowanie testów jakiejś odzieży, no to jest trochę za późno, żeby tę odzież kupić na dany sezon, ale w tym roku na szczęście wrzesień był na tyle brzydki, że odzież jesienną byłem w stanie testować już w zasadzie od początku września, więc po 2 miesiącach mam już pewne wnioski i dzisiaj zestawienie, podsumowanie testowe paru jesiennych, wiosennych, przejściowych produktów. Od Isadore, od Velodromu, parę bluz, dwie pary spodni. Lecimy z dzisiejszym materiałem. Tu nie ma co przedłużać, proszę Państwa, lecimy po kolei. Kilka produktów, mamy kilka bluz, mamy dwie pary spodni na warunki takie jesienne, bo te produkty, które dzisiaj Wam pokażę, to nie są produkty, których ja bym używał na bardzo niskich temperaturach, a przynajmniej nie samodzielnie, ale o tym za chwilę przy okazji każdego produktu. Na początek od naszych słowackich sąsiadów bluza z Isadore, z nowej kolekcji Isadore. To jest bluza z dodatkiem materiału merino, z dodatkiem wełny merino i to bardzo mocno widać. Jak widzicie po tym materiale, on jest taki wełniany i ogólnie wrażenia z użytkowania tej bluzy po ubraniu, ona jest taka bardzo lekka, mięciutka, taka właśnie wełniana. Jakie największe plusy? Największe plusy są takie, że bardzo fajnie utrzymuje temperaturę, w sensie nawet jeżeli się spocicie, no to nie ma problemu, że ona się robi mokra, bardzo szybko wysycha, jeżeli jednak już się spocicie, albo na przykład jeżeli jakaś lekka mrzawka was złapie, no generalnie po prostu właściwości, za które cenimy produkty z wełny merino. To jest rozmiar M, ja mam 1,78 m wzrostu i 79 kg, tak to się prezentuje na człowieku. Ogólnie produkty Isadore są tak uszyte, żeby były dość krótkie, przez co po zajęciu tej takiej bardziej rowerowej pozycji one się dość fajnie układają, nie zawijają się jakoś bardzo, nigdzie nie uwierają. Ta bluza ma dość krótkie rękawy, na co warto zwrócić uwagę. W sensie ja mam długie ręce i nogi względem mojego wzrostu, natomiast te rękawy są dość krótkie. Ja to lubię, ponieważ w okresie, w którym nie potrzebuję rękawiczek, nie lubię, jak mi gdzieś rękawy zachodzą na dłonie, a w okresie, w którym używam rękawiczek, używam rękawiczek z wysokimi mankietami i wolę nakładać rękawice na bluzę, więc mi takie rozwiązanie pasuje, ale jak ktoś ma bardzo długie łapy, to warto na to zwrócić uwagę przy doborze rozmiaru. Nie ma wysokiej stójki i myślę, że to może się przydać, zwłaszcza w tym okresie, w którym robi się za zimno na tę bluzę, bo to jest bluza moim zdaniem od 15 stopni do 9-8 na plusie, a poniżej tej temperatury warto stosować na tę bluzę jakąś dodatkową warstwę, na przykład Kurtkę. To jest generalnie tego typu produkt, który właśnie przy wyższych temperaturach służy jako samodzielna bluza, przy niższych temperaturach służy fajnie jako ta środkowa warstwa do ogrzewania. Z tyłu tradycyjnie trzy kieszonki plus jedna mała kieszonka zapinana. Bluza pod spodem jest tutaj podszyta takim silikonem, żeby wam się nie podwijała. Na rękawach już tego silikonu nie ma, zwykłe ściągacze. Największy plus tej bluzy właśnie utrzymywanie temperatury, takie poczucie komfortu i oddychanie. Największe minusy przez zastosowanie tej wełny merino to nie jest ten typ produktu, który najlepiej zatrzymuje wiatr, czyli w takie dni, kiedy byłoby na granicy temperatury dla tej bluzy i bardzo mocno wiało, czy na przykład na jakichś szybkich zjazdach, no to te produkty z merino moim zdaniem troszeczkę bardziej są podatne na przewiewanie, no ale właśnie coś za coś. Dzięki temu świetnie się nadają jako ta warstwa pomiędzy jakąś na przykład kurtką a bielizną w dni zimniejsze. I lecimy dalej, znowu Isadore. Teoretycznie podobne warunki, ale produkt trochę inny, to jest bluza z Polartekiem Power Grid, czyli bluza rowerowa, ale bluza, która ma trochę inne właściwości niż ta, którą pokazywałem wam przed chwilą. Rozmiar tak samo, to jest MK, więc widzicie, jak to się na człowieku układa. Mam wrażenie, że ta bluza jest troszeczkę bardziej dopasowana albo mniej rozciągliwa. Tam jednak ta wełna merino sprawiała, że ten materiał w ogóle był taki bardzo miękki, tak mocno się rozciągał, nie miał poczucia, nie dawał poczucia takiej kompresji. To jest zdecydowanie bardziej obcisłe. Jakie tutaj widzę różnice w właściwościach? Ta bluza troszeczkę lepiej sprawdza się przy lekko niższych temperaturach. Jeździłem w niej nawet przy 7-6 stopniach z jakimś bufem pod szyją i dawało radę, bo ten materiał trochę lepiej zatrzymuje wiatr. Jeżeli chodzi o oddychalność, mam wrażenie, że jest podobnie, w sensie jeżeli chodzi o podobne warunki, ubranie się podobnie, czyli po prostu koszulka termoaktywna pod spodem, to nie mam wrażenia, żebym się w tym pocił jakoś specjalnie bardziej. Natomiast na pewno ta bluza bardziej zatrzymuje wiatr i ma też troszeczkę więcej takich aplikacji, które no, są stricte windstopperem. Widzicie, tutaj na klatce piersiowej jest materiał, który no, nie jest tym Polartekiem, tylko jest po prostu taką warstwą windstopperu. Podobnie z tyłu mamy tutaj też taką warstwę na kieszeniach, więc ogólnie to troszeczkę lepiej zatrzymuje wiatr, ale przez to lepiej się sprawdza jako taki produkt samoistny, natomiast jest gorszym produktem, jeżeli chodzi o zastosowanie go na przykład jako warstwy tej środkowej, no bo tutaj przez te dodatki właśnie windstopperowe będziemy się po prostu bardziej pocić, jeżeli ubierzemy coś na to. Jest trochę bardziej dopasowana, tak jak wam mówiłem, ma troszeczkę inaczej zorganizowane rękawki, bo mamy tutaj taki materiał, który jest taki sam jak na plecach, on nam się zwęża przy nadgarstkach. Mamy wyższą stójkę, to jest coś, co akurat ja tutaj lubię. Jeżeli używamy tego jako właśnie po prostu bluzy, jako takiego produktu samodzielnego, no to ta wyższa stójka się sprawdza. Też jest zamek zabezpieczony pod spodem. Znowu mamy tutaj zabezpieczenie, żeby sobie zamkiem nie przycinać chociażby potówki, czy nie przycinać sobie brody. I mamy dużo kieszonek, bo poza tymi standardowymi kieszonkami z tyłu, czyli trzy kieszonki plus kieszonka zapinana z boku, mamy też tutaj takie małe kieszonki Na klatce piersiowej. Jakbyście sobie chcieli tutaj coś wrzucić, to można tutaj coś jeszcze kombinować i założyć. Trochę więcej w tej bluzie jeździłem. Mam wrażenie, że w takich warunkach jesiennych po prostu u mnie sprawdziła się troszeczkę bardziej. Teraz mi w cieniu będzie trochę chłodniej, drodzy Państwo, bo to też jest niby bluza, ale tak naprawdę to ten produkt raczej bym traktował jako koszulkę z długim rękawem. Też Isadore, to też jest ich nowa, nowa kolekcja, też rozmiar M. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, o ile te produkty, które są bazowo bardziej koszulkami niż kurtkami, o ile one są krótsze. No to jest jednak taki charakterystyczny krój dla Isadore. Chodzi im o to i w ogóle wielu markom, jeżeli chodzi o krótkie produkty, chodzi po prostu o to, żeby te ciuchy w takiej pozycji bardziej rowerowej układały się po prostu bardziej optymalnie, żeby się nie zaginały, żeby się nie rolowały, więc te produkty są siłą rzeczy krótsze. Tak samo jeżeli wpakujecie dużo rzeczy do kieszonek, no to kieszonki nie zjeżdżają wam gdzieś poniżej tyłka i to wszystko się tak po prostu nie buja. Dość prosta bluza. Na co warto zwrócić uwagę? Pokazywałem wam wiosną taką koszulkę z długim rękawem od Castelli, to było Espresso Long Sleeve i tam to był materiał jak w zwykłej koszulce. Ten produkt jest jednak mimo wszystko lekko ocieplony. Tutaj tego nie będzie za bardzo widać, ale to jest typ produktu, którego ja używałem tak około 15 stopni, od 15 do 10 stopni. Natomiast przy 10 stopniach to już jest ten typ produktu, że warto na to zarzucić jakąś kamizelkę, bo będzie to po prostu za cienkie. Ewentualnie dla osób, które robią jakieś bardzo intensywne treningi w temperaturach od 10 stopni wzwyż, no to to jest super produkt, bo wtedy w zasadzie możecie zdjąć tą kamizelkę, jechać w tym i to jakby termika jest optymalna. Poza tym jest to zwykła, naprawdę bardzo, bardzo prosta taka bluzokoszulka. Mamy z tyłu trzy kieszonki tradycyjne i nie mamy tej kieszonki zapinanej, na co warto zwrócić uwagę. Rękawy znowu są dość krótkie, no to wam zwracałem na to uwagę, że w przypadku Isadore przy tych M-kach rękawy są dość krótkie, nie ma stójki, jest zwykły zamek, oczywiście na pełnej, pełnej długości i tutaj w przypadku zamka nie ma podszycia, nie ma zabezpieczenia. Fajny produkt, bo fajnie leży i fajne kolory, natomiast no, nie powiedziałbym, żeby to był typ produktu, który wyróżnia się jakimiś szczególnymi właściwościami. W przypadku tamtej dwóch bluz, w zasadzie bluzokurtek, no to mówimy o merino, mówimy o dość ciekawym materiale, jakim jest Polartec Power Grid. Tutaj mówimy o takim dość zwykłym produkcie, ale na co warto zwrócić uwagę, to na to, że jest ta koszulko bluza troszkę bardziej ocieplona niż takie koszulki z długim rękawem, jakie wam zwykle pokazywałem. No już ostatni element, jeżeli chodzi o górną odzież, jeżeli chodzi o górne odzienie, to jest bluza od Velodromu. Nie tego Velodromu z Katowic. Część z was pewnie doskonale wie, jak to wygląda, że jest barceloński Velodrom, barceloński sklep, który ma też swoją markę odzieżową, czyli Velodrom CC. I to jest bluza właśnie od nich. To jest w zasadzie teoretycznie podobny element odzieży jak bluza Isadore, którą widzieliście przed chwilą, ale ta bluza jest dużo cieplejsza. To też jest rozmiar M, jak widzicie, no jest uszyta troszeczkę inaczej, przede wszystkim ma dłuższe rękawy niż w przypadku Isadore. Jest to materiał troszeczkę cieplejszy. Ogólnie rzecz biorąc, ciekawostka jest taka, że moim zdaniem to jest identyczny materiał jak w cienkich bluzach Pas Normal Studios. To jest moim zdaniem dokładnie ten sam materiał, trochę inny krój, no i oczywiście inne logotypy, inna marka i inna cena niż w przypadku PNS-a. Oczywiście ta bluza Velodromu to też nie jest najtańsza bluza, ale jest odczuwalnie tańsza niż produkty PNS, a mam wrażenie, że mamy do czynienia tutaj z tymi samymi materiałami. Tak jak wam mówiłem, jest to bluza troszeczkę cieplejsza niż w przypadku bluzy Isadore. Jest trochę bardziej rozbudowana, jeżeli chodzi o różne detale, bo mamy tutaj podszyty zamek, jest zabezpieczenie zamka pod szyją, żeby się nie przycinać. Leży to trochę inaczej, też jest raczej to krótka bluza, różnica to głównie konstrukcja rękawów i mankietów, jest tutaj też troszeczkę więcej jakichś logotypów, no jest dwukolorowa. Natomiast jest to przede wszystkim produkt cieplejszy. Z tyłu mamy trzy kieszonki tradycyjne i mamy tutaj kieszonkę jedną zapinaną, więc jest troszeczkę to bardziej rozbudowane. Dla mnie produkt po prostu na trochę niższe temperatury. Przy 15 stopniach moim zdaniem w tym jest zdecydowanie zbyt ciepło. To jest taki produkt od 12 może stopni do 9, gdzieś na taki przedział. No i poniżej, no tutaj już wchodzi w grę kamizelka. Myślę, że wiele osób jeżdżących trochę bardziej intensywnie w tej bluzie połączonej z kamizelką dałoby radę trenować, jeździć do tych 7, może nawet poniżej 7 stopni. Wszystko zależy oczywiście od intensywności treningu, no bo nie są to produkty do takiej rekreacyjnej jazdy w takich temperaturach, bo są trochę za cienkie, ale przy intensywnym wysiłku jak najbardziej się sprawdzają. Główna różnica od Isadore to troszeczkę inny krój, jeżeli chodzi o rękawki, trochę cieplejszy materiał, wyższa stójka, natomiast bardzo, bardzo zbliżony produkt do cienkich bluz PNS-a. Jeżeli ktoś z Was kiedyś miał je w rękach, to kojarzy ten taki bardzo maślany, taki, wiecie, lekko sprawiający wrażenie takiego bardzo miękkiego materiał, którym PNS i w ogóle te marki premium się chwalą, że to takie wrażenie jakości. Tutaj mamy dokładnie moim zdaniem ten sam materiał, w trochę tańszej po prostu bluzie. Spodnie, te cieplejsze, spodnie od Isadore, proszę Państwa, to też są spodnie przejściowe, mają być spodniami przejściowymi, natomiast są to spodnie zdecydowanie cieplejsze niż drugie spodnie, czyli spodnie od Velodromu. Tutaj materiał, który jest zastosowany, jest moim zdaniem trochę bardziej ocieplony. Z drugiej strony brakuje takich paneli trochę bardziej windstoperowych na kolanach, więc dalej bym nie traktował tego produktu jako produktu stricte zimowego. To też są spodnie przejściowe, natomiast są to spodnie cieplejsze. W spodniach Velodromu, które zobaczycie za chwilę, jeździłem w temperaturach poniżej 15 stopni. W zasadzie po prostu nie chcąc ubierać spodenek z nogawkami, nie chcąc się bawić w ubieranie nogawek, a wiedząc, że i tak będę cały dzień jechał na długo, no to w zasadzie wolałem tam te spodnie jeździć w nich po prostu cały czas, bo ich właściwości w zasadzie są takie jak nogawki. Te spodnie są troszeczkę cieplejsze niż nogawki. To też jest rozmiar M, są to oczywiście spodnie z pieluchą, są to spodnie, które nie mają żadnego zamka, nic takiego, na dole po prostu jest silikonowy ściągacz. Co jest fajne w tych spodniach i coś, co moim zdaniem powinno być w każdych spodniach na ten okres jesienno-zimowy, to jest kieszeń. Co prawda tylko jedna, z prawej strony mamy dość dużą kieszeń na spodniach. Dlaczego jest to fajne? Bo jednak jest to okres, w którym często jeździmy w jakichś rękawiczkach, bufach, czapkach, które czasami w tym okresie przejściowym jednak ściągamy, no bo robi się cieplej, chcemy to zdjąć, nie chcemy mieć tego na sobie, a naprawdę taka kieszeń się przydaje na wrzucenie tych rzeczy, no bo w kieszonkach tylnych macie jakieś jedzenie, nie jedzenie, a zawsze fajnie mieć coś takiego pod ręką, gdzie można wrzucić jakiś produkt typu właśnie rękawiczki czy coś takiego i na przykład na chwilę tego nie używać. Co jest fajnego, te spodnie mają troszeczkę wyższy stan z przodu, w związku z czym efekt jest taki, że jak macie krótszą bluzę czy koszulkę, no to nie ma problemu z tym, żeby wam te, że tak powiem, tutaj spodenki kończyły się poniżej bluzy i żeby wam bebzol wystawał. Więc trochę wyższy stan, ale też bez przesady, zwykłe szelki, nie ma tu żadnego specjalnego ocieplenia z tyłu. Jeżeli chodzi o konstrukcję szelek, jest po prostu siatka. No dobra, to była bluza z Velodromu, to są i spodnie z Velodromu, o których wam mówiłem. To są spodnie, porównując je z tymi spodniami Isadore, dużo cieńsze. W zasadzie zasada jest taka sama, są to po prostu spodnie przejściowe, jesienne, bez żadnego zamka na dole, ze zwykłym ściągaczem. Natomiast ten materiał jest dużo cieńszy, co sprawia, że jest to typ produktu, którego używacie pewnie od 15 stopni do, nie wiem, 8, 7 komfortowo. Poniżej tych temperatur to już będą spodnie po prostu zbyt cienkie, ponieważ nie ma tutaj żadnych specjalnych ociepleń czy jakichś dodatkowych warstw przeciwwiatrowych w okolicach krocza czy na kolanach, czyli w takich rejonach, które są najbardziej narażone na przewianie, więc tutaj na to warto zwrócić uwagę. Więc bardzo fajny produkt dla kogoś, kto nie lubi jeździć w nogawkach, a na przykład i tak nie jeździ poniżej tych 8 czy 7 stopni, więc to jest ich duży plus. Poza tym tradycyjna konstrukcja, mamy tutaj po prostu dość zwykłe, rozciągliwe szelki, natomiast na co warto zwrócić uwagę, niski stan tych spodni. One są z przodu zdecydowanie niższe, co z jednej strony ułatwia pewne sytuacje, jak was złapie, że tak powiem, potrzeba na trasie, ale z drugiej strony przy krótkich bluzach, zwłaszcza stojąc, no to jednak tutaj dużo bardziej nas przewiewa. A biorąc pod uwagę to, że to jest cienki materiał, że on nie jest jakoś specjalnie dodatkowo ocieplony, czy nie jest odporny na wiatr, no to niestety trzeba pamiętać o tym, że zwłaszcza osoby z większym brzuchem, no po prostu będzie tutaj problem, będzie ten brzuch wystawał, będą się te spodnie obniżały i będzie dużo łatwiej z przodu się przewiać. Ale naprawdę bardzo fajny produkt na takie warunki przejściowe. Ja te spodnie testuję w zasadzie od maja, bo maj był w tym roku jaki był i wielokrotnie zdarzało mi się w nich jeździć w kilkunastu stopniach, tam gdzie po prostu nie chciało mi się ubierać żadnych nogawek ani tym podobnych rzeczy, więc no produkt, który przy złej pogodzie przyda się przez naprawdę cały rok, w tym czasie, gdzie często moglibyśmy po prostu użyć nogawek. No i tyle, moi drodzy. Jeżeli miałbym jakieś produkty wyróżnić, to wyróżniłbym te spodnie z Velodromu, bo naprawdę mi się bardzo często przydawały w tym roku. Jeździłem w nich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jednak takie produkty, które potrafią służyć nie tylko w tym okresie przejściowym, ale przydają się też przez cały rok, to coś, co warto podkreślić. Jeżeli chodzi o spodnie z Isadore, to bardzo fajnym elementem jest ta kieszeń i uważam, że ona powinna się pojawiać częściej w takich produktach właśnie przejściowych, no bo jest to po prostu bardzo praktyczne. To nie jest gravelowe, to po prostu jest praktyczne i taka kieszeń, jak w letnich spodenkach nie zawsze by mi się przydawała, to w tym okresie właśnie przejściowym jest to fajna rzecz. I chciałem jeszcze wyróżnić tę kurtkobluzę, bo w niej jeździłem naprawdę bardzo dużo. Wydaje mi się, że w tych naszych warunkach, gdzie jednak często wieje, jednak też w Krakowie mamy jakieś zjazdy, mamy górki, no to taki produkt, który jest I dość ciepły, a przy tym wszystkim ma też jakieś właściwości ochrony przed wiatrem, po prostu przydaje się bardziej niż ta bluza merino. Jednak jeżeli chodzi o produkty merino, wolę cieńsze, no bo na przykład gdyby ta cienka bluza, bluzo-koszulka od Isadore była z merino, no to byłoby dla mnie bardziej przydatne niż w takiej sytuacji. Jednak taki grubszy produkt z merino dla mnie jest trochę bez sensu, bo ja najczęściej jeżdżę w dwóch warstwach, czyli w tym okresie przejściowym jeżdżę po prostu w jakiejś bluzie plus bieliźnie termoaktywnej, a w okresie zimowym jeżdżę po prostu w jakimś grubszym softshellu i bieliźnie termoaktywnej. Rzadko jeżdżę na trzy warstwy, więc tutaj dla mnie ten produkt był troszeczkę mniej przydatny, ale bardzo miły w dotyku. Wszystko jest kwestią preferencji tego, co kto lubi, jakie, że tak powiem, modele ubierania się zakłada. Jeżeli chodzi o te cieńsze bluzy, no to są to po prostu produkty, które kupujecie, bo wam się podobają, bo wam się podoba krój, bo wam się podoba kolor. Tu bym nie dorabiał żadnej ideologii do właściwości. Wiadomo, że można kupić na rynku dużo tańsze produkty, które też będą dawały radę. Bardziej chodzi o to, czy coś wam się podoba. To jest trochę kolarska moda, wiecie jak jest. Ja w ogóle nie ukrywam w tych materiałach, że jeżeli chodzi o odzież rowerową, to warto kupować takie rzeczy, które wam się podobają, w których się dobrze czujecie. A jeżeli chodzi o technologię, to warto dopłacać w takich produktach, które naprawdę mają służyć długo, czyli przede wszystkim jakichś kurtkach, no ewentualnie możemy te bluzy podpiąć pod coś, co będzie używane dłużej, ewentualnie jakieś spodnie. Takie elementy jak koszulki, to są rzeczy, które mają się po prostu wam przede wszystkim podobać, ma wam w nich być dobrze. Tutaj bym nie dorabiał jakichś dużych ideologii do właściwości i do materiałów. To jest jednak trochę kolarska, moi drodzy, moda. Więc tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Wszystkie produkty do testu otrzymałem od Velodromu, otrzymałem od Isadore, więc oczywiście oznaczam materiał jako sponsorowany, zawsze to robię. Zawsze wam mówię, czy coś kupiłem, czy dostałem to po prostu od producenta. Natomiast no, zasady dla wszystkich są takie same. Tutaj nie ma faworyzowania kogoś, jeżeli chodzi o moje poszukiwanie plusów i minusów tych produktów, działam na tych samych zasadach. Dla mnie w ogóle kluczem jest to, aby pomóc wam dopasować produkt odpowiedni do was. W sensie, żeby klient, czyli wy, czyli ja, żebyśmy byli po prostu zadowoleni z jakiegoś produktu, no bo nie ma nic gorszego niż ktoś, kto kupi coś pod wpływem jakiejś przekręconej recenzji, po prostu da się naciąć na coś, a potem będzie niezadowolony i będzie zły i na recenzenta, i na producenta. No nie o to zupełnie chodzi, ale myślę, że stali widzowie doskonale to wiedzą. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, coś was ciekawi, jeżeli chodzi o te produkty, to piszcie w komentarzach, postaram się jeszcze odpowiedzieć i uzupełnić. Mam nadzieję, że jeszcze faktycznie zdążyłem w tym okresie. Po pierwsze zdążyłem w okresie, w którym ta odzież jest jeszcze potrzebna, a po drugie mam nadzieję, że zdążyłem przed jakimiś Black Fridayami i tym podobnymi wyprzedażami, no w ogóle przed wyprzedażami kolekcji, bo to może wam, że tak powiem, troszeczkę pomóc w tym, czy coś ma sens, czy nie ma sensu, czy warto to kupić, a przede wszystkim chodzi mi o to, żebyście też zobaczyli, jak takie produkty wyglądają na normalnym człowieku, którego wymiary znacie, a wiecie, jak to bywa w katalogach, często odzież jest prezentowana sauté na nikim, albo na przykład na wycieniowanym, ważącym 60 parę kilogramów kolarzu czy kolarce, no a to nie do końca oddaje to, jak ta odzież będzie wyglądała na osobach może o trochę innych wymiarach. Przede wszystkim chodzi o to, żebyście znali te wymiary, wiecie ile ważę, wiecie ile mam wzrostu, więc wiecie, jak to potem wygląda. Więc dziękuję wam za uwagę, moi drodzy, do usłyszenia, cześć!